Siemanko, jestem Minefunek, a ze mną jest?
Konor?
Tak, i gramy sobie dzisiaj na moim serwerze na Survivalu.
Jej!
I będziemy dzisiaj budować domek, tak. Znaczy, prędzej chyba ja będę bardziej budował, bo Zbysiu tak nie za bardzo umie. Weź mi idź zetnij drewno.
Czemu ja nie umiem?
No tak nie za bardzo umiesz to budować. Dobra,
Ja się nauczyłem.
Dobra, weź idź mi zetnij te drewno. To ty będziesz tak mi towary przynosił.
Trochę tutaj teren wypłaszczę.
Po co? Już mam tutaj dobrze wszystko.
Na ile robisz kratek? To robisz ten domek, ten fajny?
No ten co zawsze, nie? Robię. Tylko musimy mieć dużo kobla. Ten odcinek będzie trochę długi, bo trzeba będzie jeszcze tam z generatora.
To jaki ty robisz? Ten co robi Extreme?
Ten co robi Extreme, tak? Tak, dokładnie.
Trochę płaski.
Taki No wiem, taki Wiem, taki po ten, podłużny.
Trochę prostokątny.
O to mi chodziło.
Ja myślałem, że robisz na 9 kratek. Jedno piętro będzie twoje, jedno moje.
No i będzie tak, że jedno piętro będzie moje, jedno twoje.
No to ja mieszkam na drugim.
<laughs> Czemu?
No bo tak, ja lubię drugie piętro.
Okej.
Znaczy pierwsze piętro.
Okej. Ty weź tam idź mi ten.
Czekaj, ja sobie usunę waypointy. Niektóre.
Dobra, weź tam idź do tego, do... <clears throat> Wiesz jak, nie?
Mhm.
Warp 1. Ale nie mów na głos, bo żeby tam nikt nam nie znalazł, nie? Okej, <laughs> zresztą ja tam też już muszę iść, bo muszę wykopać kobla.
Ty masz home survival.
Wiem. Okej. Czemu ja zbroi nie założyłem? Okej. Ja idę kopać kobla.
A ja drewno.
No to, tak żeby starczyło, to tam weź ze stack.
Ile? Szkoda, że nie ma Treecapitator.
No bo modów nie ma na serię. I nie wgram.
Nie.
Bo nie chcę zmieniać silnika, jeszcze pluginy by nie działały i dopiero by było. Ja tutaj muszę trochę kobla pokopać.
Ale mod Assassina, znaczy serwer Assassina ten jest z modami i co? Są pluginy.
No bo jest taki silnik z pluginami i z tymi, ale nie wiem, czy tam pluginy będą działać, bo niektóre pluginy są na silnik.
Przerobione drewno czy nie?
Nie, właśnie nie. Właśnie dużo trzeba drewna, bo to wiesz, tam jeszcze ściany będą z drewna.
Trzeba, bo niektóre pluginy, na przykład jak Essentials, to tam mi pisze, że tam 1.6.2, tam jakiś silnik R1.0, a tam jest jakiś R2, czy tam coś tam, ja nie wiem, czy to będzie działać.
To ja, jak myślisz, jaki będzie długi ten odcinek?
Tak z pół godzinki, nie, nie całe.
Godzinkę?
<laughs> Nie no.
W 12 będzie czekał.
No. Dobra, ja kopię tego kobla, chociaż...
Pewnie wbije na serwer i się do mnie tepnie albo do ciebie.
No może.
Ale wtedy będzie wkurzał. Będzie coś niszczył.
Wątpię.
Może. Mówię może. Jak ktoś mi zniszczył domek.
Może. Dobra, ja jeszcze kopię kobla.
Może mi ktoś nie zniszczył domek. To przecież jest wiadomo, że to jest albo Kapik, albo Wojtek. Znaczy W12.
Wiecie co? Naprawdę my nie będziemy cheatować kobla, naprawdę wam to obiecuję. Ja zrobię cięcie, bo to za długi odcinek by był wtedy, gdybym tak kopał tego kobla i wziął, wiecie, na nagraniu to wszystko robił. Także poczekajcie, jak wykopię kobla.
Idę i... O dobra.
Mama, ja nagrywam. A kiedy zrobisz salceson? Okej, jesteśmy po krótkim cięciu, ja się już teleportowałem do tego miejsca.
No wiesz, ja zaczynałem zbierać kobla.
No to nie musisz już, weź zbieraj te drewno, bo to za mało mi dałeś.
Mało?
No, tyle, ale ściany będą z kobla, nie?
Weź sobie przerwę.
Przecież. Dobra, mi już kobla starczyło, teraz tylko oj, drewno. <laughs> Okej. Już powoli buduję.
No i czemu to robisz taki prostokątny?
No bo taki mi się podoba.
Ja robię zawsze na 9 kratek.
Taki kwadratowy?
No.
No to tak nie za bardzo wygląda.
9 na 9. No chodź, krówka.
<laughs> Tun, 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 tun.
Co ty robisz taki cały?
Co?
Ja to robię tylko jedną kratkę, te drewno.
No tak, no jedną kratkę.
A. To jeszcze będzie za mało?
No tak, bo ściany będą przecież z drewna.
Jak ja robiłem ten dzisiaj na singlu farmę zwierząt, to 3 staki przerobionego drewna zrobiłem. Ale to i tak jest taka, nie, taka duża jest nawet to.
Czek.
Takie tutaj.
Okej, będą pojedyncze drzwi niestety.
Nie.
Pam, pam, pam. Okej.
O, kopalnię mamy blisko.
Tak?
No. O, już widzę wungel.
Aha, to fajnie. Czekaj, ja sobie tutaj robię schodki. Pam, pam, pam.
Ja tu zrobię endpointa.
Okej. I tak będziemy budować. Tun, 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 tun. Tylko zobaczę na Skype. Czekaj. Może mi się Skype wyłączy. Czekajcie chwilę, cięcie. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu, przez przypadek Skype'a wyłączyłem. Bo chciałem zobaczyć, czy W12 jest na Skype'ie i przez przypadek to mi się zrobiło prawym i wkliknąłem przez przypadek wyłącz Skype. Także było śmieszne trochę. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu. Za duże szumy były u tego Konora. Ja idę zebrać drewno, bo już zabrakło.
Ja ci... Okej, już sobie możesz zrobić łóżko.
Ty owce zabijałeś?
No.
Po co takie biedne zwierzątka? Wiem, że to jest tylko gra.
Jestem łowcą nagród.
<laughs> Co?
Jestem łowcą nagród. Gdzie jesteś?
Nie zamierzam nagrywać po ciemku. Wybaczcie, naprawdę.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem na tym, w naszym starym domku zbieram drewno.
Okej.
Okej, słuchajcie, to ja zbiorę drewno i widzimy się po krótkim cięciu. Wow, patrzcie, naprawdę tyle siekiery poszło, a dopiero tyle drewna.
Co?
Nie, bo ja zrobię już...
Halo?
Co?
Nic.
O, siekiera mi się skończyła. <laughs> Ja już zacząłem nagrywać taki malutki, taki, jakby to powiedzieć, ścinania drewna takie jakby, wiesz. Wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Pewnie widzowie nie wiedzą, jakby to powiedzieć. Taki jakby pokaz <laughs> zbierania drewna. What the fuck. Co ja gadam? Ja idę zrobić siekierę. O, dobra, jest siekiera. Fajnie.
Chcesz zobaczyć, co znalazłem?
Nie, wolę ścinać drewno. Przerobię tylko na deski. Już jest nawet sporo. Okej. Okej.
Zobacz, co mam.
O, enderperła.
15 nawet. Nawet 15 enderpearl.
Skąd je wziąłeś?
Z kapra domku.
<laughs>
O, nie zabiję się, nie, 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 nie. Rzuć mi steka.
Zaraz patrzymy.
Rzuć mi steka.
No nie.
Zobacz, jaki jestem Spider-Man.
Czekaj. <laughs> What the hell? To ci za HP zabiera?
No.
Okej. Poczekaj. Masz.
O, pół serduszka. Ja nie chcę tego, ja nie chcę tego przeklętego.
No. <laughs>
Już ci zrobiłem łóżko.
Oj, wybaczcie, God.
<laughs>
Ups. A teraz tak spadłem? What the fuck? Czemu mi nie zabrało HP? A tu patrzę. God. <laughs> Wybaczcie, zapomniałem. Bo testowaliśmy Mobarenę, tam wziąłem na godzie, tam żeby mnie nie zabili. I zapomniałem wyłączyć, jak widać. Okej.
Dlatego ci nie mogłem zabić.
<laughs> Dobra, to jeszcze trochę drewna nazbieram i widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu, zebrałem już drewno i buduję dalej domek.
Skok wiary! Oła!
Co?
Uderzyłem się.
<laughs> Dobra, weź kop kobla, bo zapomniałem, że to cegły jeszcze trzeba zrobić i schody.
Masz szczęście, bo jestem u jakiejś kopalni. I już wychodziłem powoli.
Musisz dużo kopać kobla, bo wiesz, sam widzisz, ile to tam cegieł idzie.
Mhm.
Także to trzeba chwilę. Okej.
O, węgiel. Ja kupię na 4 kratki.
Mam dosyć sporo tego drewna, także na to piętro na pewno mi starczy. Aha, trzeba jeszcze wziąć... Ej, weź piecyki stamtąd. Też, jeszcze.
Czekaj. Wow, dopiero 53 level.
Ja zrobię już okna, tylko...
Znaczy level ten. Poziom.
Weź przynieś piecyki, bo ja muszę mieć te okna. Szyby. Już idę zebrać piasek.
Czekaj chwilę. O kurde, kilof mi się skończył, ale mam na szczęście drugi.
To dobrze. Oj, ups.
Boże, kamienny.
Dirt. Okej, tutaj. Ja kopię jak coś piasek, żebym miał na szyby.
Mhm.
Także będzie spoczko.
Jakie robisz szyby?
No szyby.
A, dobra. Robimy live'a, że kopiemy kobla?
Nie. Nie wiem czemu, ale live na razie coś tam... Coś tam... Niby robię to dobrze, ale coś tam... Nie wiem, czy było widać grę, czy nie było widać gry.
Mam staki 19 kobla, powinno wystarczyć.
Znaczy, tak nie za bardzo, ale dobra, przynieś piec i cały węgiel.
O kurde, czekaj, nie, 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 czekaj.
Okej.
Słuchaj.
Źle napisałem ten warp 1.
Ja bym musiał tak. O. Tutaj będzie szyba.
Źle napisałem jeden warp, piszeki.
Jak? Okej, jesteśmy po 50.
O, mamy tylko 18 węgla.
O, to kiepsko. W skrzyniach powinno być jeszcze trochę.
Czek. O, jest! 42.
No.
Ło, ile jeszcze staków, Jezus.
No. Bo przecież byłem na... Oj, za duże okno.
Czekaj, idę zasłonić żelazo.
Już? Tak. To by było trochę nierówno. Że zrobimy może... Tu będzie potrójne.
Jestem!
Okej, ja robię tutaj wyjątkowo potrójne okno, bo tak będzie...
Co?
O, ładnie.
Masz.
Stak kobla ponad. Okej, fajnie. Daj piec. O, mam 3 piecyki. Jej, dobra. Ja przy okazji jeszcze zasadzę te... Wow, ile węgla! Ile ty tego węgla?
Masz.
Poczekaj, ja zrobię... Ja już posadzę te sadzonki drzew.
Mam 6 staków drewna. Chcesz?
Nie. Tak, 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 tak.
Masz. To chodź.
Dopiero teraz złapałem, że drewno. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, już wracam.
Mam za tobą. Masz.
Skąd masz tyle drewna?
Masz. Masz. Ła, nie!
Ja zrozumiałem 6 staków drewna.
No bo tak powiedziałem. Hihi.
<laughs> O.
6 razy 4 jest 24. Jej, będziesz miał 24 drewna, 24 staki, jej.
Okej.
Kopać kobla?
No, kop, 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 kop.
Wow, jaskinia!
Stak.
Żelazo!
Stak. Stak.
O.
O, wyszedł. <laughs> Dobra.
Lagi może.
Dobra. I dobra. Znaczy...
Pewnie mu się nudziło.
Może...
Pewnie się do nas tepał i ten.
Nie, nie tepał się.
Nie widzieliśmy.
Nie, nie tepał się do nas. Nie, do mnie się nigdy nie tepał. Tylko ty się tepałeś cały czas.
<laughs>
Ja mam tak naprawdę cały czat, póki on nie wyszedł, to mam tak naprawdę TPA zaznaczone.
O, mam 10 żelaza.
Okej.
O, gravel.
Okej, ja... O! Nierówne... Ue. A nie, dobra, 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 równe. <laughs>
Nierówne łatki.
Okej. Tamten domek to będzie taki z farmą i tak dalej.
Nierówne.
O fuck, czekaj.
Czemu my tu robimy tu farmę?
Co?
Robimy tu farmę.
Obok tego domku?
Mhm.
To się już nie opłaca.
Ale nie taką farmę z krowami. I tak dalej.
No to tam już mamy, nie chce mi się już przeprowadzać tak daleko w tył.
Ja mam pomysł na zrobienie.
Aha, bo... O fuck. Szkło postawiłem, ale zamiast craftingu. A akurat miałem szkła, żeby zrobić szyby. Fajnie, bo bardzo dużo szyby wychodzi. Tun. Szkła do szyby.
Oha, bedrock. Jestem uwięziony w pomocy.
Tun, tun, tun. Potrójne okienko. <laughs>
O.
O, wszedł. Pewnie za dużo lagi miał.
Masz.
Czekaj, ja już z tą napatrzę. <laughs>
Ja też sobie chcę przepalić żelazo.
No to sobie weź zrób piecyk, bo ja nie mam tego.
Ła, creeper!
Minefunek tepniesz się.
Mody, nie, nie tepaj go.
No wiem.
Creepery idą do tego domku. Wezmij na dzień, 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 dzień.
Dobra, na twoje życzenie. To już ja nic nie chciałem. Ale on chciał.
Creeperów tu jest pełno.
To faktycznie masz rację. <laughs>
Ła! Przy domku jest! Nie, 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 nie! Uważaj.
Fuck! Okej.
Podfajczony na siebie przyszedł. Ale tu creeperów jest.
Podjarany. Podjarany przyszedł.
Mechaniczny.
<laughs>
Go podjarał. Ła! Creeper!
Dobra, już tak nie panikuj.
A jak wybuchnie?
A gdzie on jest?
No tutaj.
Gdzie? Aha, ten tutaj. Ja nie mogę, ja nagrywam!
Bum!
Nagrywam!
Uważaj!
Fuck.
<laughs> Jak to brzmiało fajnie.
Jak?
<laughs> Nagrywam! Fuck. Lol. Ty już tutaj robisz?
Co?
Ja to zrobię inaczej, ale dobra. Dobra, też do czegoś się przydam i pozbieram trochę drewna.
No.
Na drugie piętro.
Znaczy nie za bardzo, bo ja mam jeszcze bardzo dużo drewna. Znaczy, drewno mi niepotrzebne, tylko kobel mi potrzebny.
Ja idę, ja na drugie piętro. Tu, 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 tu,
Weź się ten, nie nudź, bo to ten, na nagraniu będzie za głośno.
Hopsa, hopsa. Skąd ja mam czerwoną wełnę? Chcesz?
Nie.
Trochę?
Ja zrobiłem już. Ja robię już okna.
Jestem na najwyższej górze w Minecrafcie.
Pewnie największa góra. Moim zdaniem jego największa góra to jest ta. Jednokredkowa.
<laughs> Mogłoby być.
No. <laughs>
Ua! O, tam są dynie.
Okej, nie. O. <laughs> Nawet nie
Ile tu jest krówek? O, strzały, kości.
Teraz przepal sobie żelazo, bo już szkła nie potrzebuję.
Jej. O, znalazłem ten. Warp forteca, czy tam warp zamek. O, biedna, biedna ty krówko, zepchnąłem cię. Ja chyba zaraz się zabiję.
Okej. Tu.
Mogę coś zniszczyć z swojej wioski?
Nie.
Jakieś drewno?
Nie, nie niszcz tam.
Ale nie z tej wioski.
Jakiej? Oj,
Bo wiesz, tam gdzie jest ta forteca, czy coś tam. Nie, tu jest inna! Znalazłem wioskę NPC i to tam, gdzie jest ta skrzynia.
fajnie. Okej, a ja zrobiłem już schody na następne piętro. I buduję następne piętro. Z dachem by...
Aha, to był już kaper! Nie!
Nie mów po imieniu.
Ale nikt nie wie, co to kaper.
W sumie. Ale wiesz, może wiesz. Nie <laughs>
To był kaper. Zabrał moją skrzynkę. On okradł mnie. Znowu. No,
Matko, jaki długi odcinek!
problemy z internetem. Znaczy problemy z hydrauliką to są.
<laughs> Wow, ten odcinek chyba będzie podzielony na dwie części.
Pomocy. Drugą część dzisiaj?
No, znaczy... <laughs> Nie wiesz, o co mi chodzi. Ja nagram to w jednej, ale to wezmę tak przetnę w połowie, tak mniej więcej.
A, dobra.
Żeby ten... Dwie części. Nie, to by...
Przerabiam drewno.
Nie, naprawdę, ja już wolę...
O, mam staki 60 przerobionego drewna.
Ja naprawdę już wolę zrobić tak się trochę tam... Bo nigdy tego nie robiłem, już wolę się trochę pomęczyć, mimo że to pewnie będzie proste. Wolę się już nawet trochę pomęczyć niż tak z... Nie, nie buduj.
Czemu?
Albo dobra, zapełnij to, ja zacznę dach budować.
Masz. 60 drewna.
Ale ja już dach zacznę budować. To weź ty tam buduj.
Mam bardzo mało cegieł. Czekaj. Tylko jak potem się dostanę z tego dachu, jak będę miał te... O, równy stak wziąłem.
To weźmiesz sobie na chwilę moda, play moda.
<laughs> Lol, ja nie mam już jedzenia powoli. Weź przynieś z tamtego miejsca.
Spoko, ja mam jeszcze 63 bepsztyków. Mogę iść do kapera, bo tam jest pełno pieczonego mięsa.
To daj!
Już idę. Gdzie? O, tam jest.
To dobra, szybko, bo ja zaraz sprintu nie będę miał.
O kurde.
Co?
Ukradnę coś od kapera, bo ja mam tylko pieczone mięso. Pieczone te. Schabki.
Spoko.
Chyba że ty chcesz. Ja biorę bepszteki.
Nie, ja tutaj buduję, żeby odcinek był jak najkrótszy.
Ale czy ty chcesz ten? Pieczony schabek.
Tak, chcę. Byle co bym mógł zeżreć.
Nawet oko pająka?
Tego nie.
Nawet zgniłe mięso?
Też nie. Nic co mnie nie zatruje.
Nawet złote magiczne jabłko?
Chcę. <laughs>
O ile mam. Jak mam, to mam złote jabłko.
Okej.
Tajna skrzynka.
Spacka, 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 spacka.
Będziesz miał stak schabików.
Uuu. <laughs>
A ja sobie wezmę jeszcze od kapera trochę bifszteków.
A co jeżeli on to ogląda?
Ale kto?
No, ten, wiesz kto.
Kto?
No, kaper. Ale nie mów po imieniu, bo to i tak czy siak, nie?
A to. Ale to nie jest imię.
To jest.
Ile tych tepnięć już tam masz?
No prawie cały czat, ale dobra.
Masz.
Hej. Jak ty latasz?
Ja nie latam.
Skąd ty wziąłeś tyle tych steków?
Kaper tyle pozabijał tam.
Aha, a.
Czy...
Wiem co.
Nie, znaczy ja niektóre pozabijałem, niektóre on.
Ale nie o to chodzi, nie o to chodzi. Bo on ma, wiesz co, Enchantal.
Ale on jeszcze nie miał wtedy czatala.
Miał.
Nie.
Ale chociaż zabijał, nie? Wtedy się wzbogacił w to jedzenie. Ja tutaj jeszcze kobla. Weź idź kop kobla!
Chwilę.
No już, bo ja już tutaj nie wytrzymuję powoli z tym.
Muszę zrobić następny piecyk.
I tutaj są 3 piecyki, no to wystarczą na mnie.
Ale ja jeszcze muszę sobie zrobić. Ja tam robię to tylko trochę.
No to ja właśnie u ciebie są te piecyki, ale dobra.